Na zapleczu. Pierwszy, to znaczy drugi to będzie ten techniczny, taki związany z organizacją takiego rodzaju przedsięwzięć jak rekolekcje, jakieś warsztaty i tak dalej, ale pierwszy jeszcze związany z byciem uczniem. Otóż kiedy gdzieś idziemy za Panem Jezusem, zwłaszcza wtedy, kiedy kawał życia przeżyliśmy bez Niego i się nawracamy, to występuje tak zwany, my to nazywamy często syndrom neofity. Staje się człowiek nawiedzony. Otwiera oczy, po jednych rekolekcjach staje się wszystko wiedzącym, każdego pouczającym, no po prostu on zjadł wszelkie rozumy i zaczynają się problemy. Wszystkich poucza, wytyka palcem, do domu wraca, męża stroi żona, mąż wraca do domu, żonę stroi mąż, prawda? Dzieci zaczynamy przekształcać i wszystko robi się tak jak pchanie konia pod górę, albo osła, to jeszcze lepiej wychodzi, prawda? Bo bardziej oporny. Nic na siłę. I po pierwsze trzeba też w tym wszystkim czasu, żebyśmy sami po pierwsze dojrzeli, a po drugie nie tylko mówieniem, ale właśnie to, co i John mówił, i to już było, przewinęło się to kilka razy w tych rekolekcjach, że nasze świadectwo życia ma innych pociągnąć do tego, że my też chcemy tak żyć. I to jest najważniejsze, bo jeżeli tak będą patrzeć, to będzie to, co w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Oni nie tylko słuchali, bo to, co usłyszeli, to było oszołomstwo. Jezusa też pukali się w głowę, stary, posłuchamy cię innym razem, bo głupoty gadasz. Ale jak oni zobaczyli w życiu, że to się sprawdza, że ci ludzie mają pokój w sercu, że ci ludzie są szczęśliwi, że ci ludzie są uśmiechnięci, dwa, że są zdolni do ofiary, to zaczyna coś mówić, halo, to może jednak to, co mówią, jest rzeczywistością, to, co mówią, może jest prawdą. To może warto tak samo zacząć robić, żeby tym samym żyć i mieć to samo, co oni mają. Więc to jest taki element pierwszy, jak gdyby, prawda, z tego syndromu neofity. Uważajmy na to i sami, kiedy idziemy tą drogą i przestrzegajmy przed tym innych. Nie popychajmy ich tak od razu na głęboką wodę, że, prawda, wypłynęliśmy tą łódeczką, jesteśmy od brzegu i się boimy jeszcze, bo tam czy dna nie stracimy, a nagle okazuje się, że jesteśmy na środku jeziora i sami w gacie robimy, a do brzegu nie wiadomo gdzie, prawda, bo straciliśmy horyzont. Kolejna rzecz to jest też taki syndrom, my to w naszej diecezji z księżmi na spotkaniach dekanalnych czy spotkaniach z biskupem gdzieś tam też wypracowaliśmy i o tym mówią ruchy rodzinne zwłaszcza. Ja jestem związany bardzo mocno z domowym kościołem i tutaj stąd też mam takie doświadczenie, że jest dzisiaj, tak wykuliśmy takie kolejne powiedzenie, że jest dzisiaj taka tendencja, że rodzi się nam kolejne pokolenie, czyli niewierzące dzieci bardzo wierzących rodziców. Rodzice są zaangażowani w kościele, super. Cokolwiek nie poprosisz, cokolwiek nie, sami organizują, sami gdzieś tam jeżdżą, a dzieci w domu patrzą, gdzie są moje rodzice, gdzie jest ojciec, gdzie jest matka.
Jestem w parafii, tu są ludzie z Białegostoku, <laughs> kłaniam się nisko, na Nowym Mieście, osiedle blokowisko, nowe powstające, wiele bloków się buduje, ludzie niezwiązani z parafią, gdzieś tam mającą ją w dużej mierze gdzieś, że tak powiem, nieładnie, ale ostro dosyć, prawda, co jest trochę przesadą. Natomiast no, tłumaczą się, że jeżdżą do swoich rodziców, do parafii, do kościoła, prawda, że oni tu nie muszą, bo tam mają babcie, tam mają dziadków, prawda. I, no część prawdy w tym jest, część jest to tylko wytłumaczenie się, że ksiądz nas nie widzi w kościele, no bo nas nie ma, bo nie jeździmy gdzie indziej. Ale kiedy poszedłem po kolędzie, pierwszy rok jak tam pracowałem, trzeci rok, czwarty rok będę teraz pracował po wakacjach tam, to spotkałem człowieka, który przywitał mnie taką zimną miną i mówi: proszę księdza, co byście zrobili z moją żoną? Ja takie oczy, mówię, wie pan, ja jestem pierwszy rok w tej parafii, 4 miesiące tutaj pracuję, więc o co dokładnie chodzi? No bo była normalna kobieta, siedziała w domu, rozmawialiśmy, gotowała, sprzątała, chodziła do pracy, miała czas na mnie, nie? A potem do jakiejś sekty wstąpiła. No nie będę mówił o jakim ruchu, bo to nie chodzi o to, żeby tam deprecjonować kogoś, <clears throat> ale takie on miał wrażenie, że Kościół mu ukradł żonę. I rzeczywiście tak było, że ona tam po prostu przesiadywała i praktycznie z tymi księżmi, którzy opiekunami tam byli, to ona tu się angażowała. Wszystkie swoje emocje, swoje uczucia, przytulanki, prawda? Buziaczek na dobranoc, żegnamy się z wszystkimi, halo, halo, prawda? I 11, 11:30, cicho do domku, żeby mąż nie usłyszał i kładzie się do łóżeczka spać. I kolejnego dnia i znowu, prawda? 16 godzina, trep, trep, trep do kościółka, bo trzeba przygotować spotkanie i mszę. Jeszcze do tego gdzieś tam schola. 18 msza. Po 18 spotkanie wspólnoty. Po spotkaniu wspólnoty spotkanie liderów, podsumowanie wszystkiego, no i czas schodzi do 12, nie? I nie dziwcie się potem, że taki małżonek ma do was pretensje i dziwi się, co wy tam robicie. I potem mówi, że proboszcz czy ksiądz, który się opiekuje tą wspólnotą, poderwał mu żonę, nie? Albo też bywa czasami odwrotnie, że to mężczyźni, chociaż u nas to jest bardzo wielka rzadkość, prawda? To się raczej u Żydów i u muzułmanów zdarza, że angażują się mężczyźni, u nas to jest kościół babsko-katolicki raczej. Ale tym niemniej <laughs> brakuje nam tego, prawda, panowie, żeby więcej facetów tu było zaangażowanych, dzięki Bogu tutaj są. Ale zwróćmy na to uwagę. Nasze zaangażowanie w Kościół, nasza misja opiera się na naturze. I pierwszym powołaniem, które mamy, to ojciec John też tutaj mówił, prawda? Nie możesz być księdzem, jak jesteś żoną. Nie możesz być zakonnicą, jak jesteś żoną. Nie możesz być księdzem, jak jesteś mężem. Jak masz swoje dzieci i tak dalej. Pierwszym fundamentem, w którym my się musimy zaangażować, to jest moja rodzina. I nie można nic robić w kościele, nawet jeżeli proboszcz prosi i mówi rób to, tamto, owamto, to trzeba upomnieć proboszcza i powiedzieć: proboszczu, my mamy rodzinę i mamy trochę mało czasu na takie rzeczy, żeby się angażować aż tyle, jeżeli za dużo się wymaga, prawda? To jest kwestia takiego rozeznania i rozsądku. Ale musimy być na to wyczuleni i ostrożni, żeby nie przesadzać z zaangażowaniem tych ludzi kosztem ich rodzin. Bo naprawdę potem rodzą się takie konflikty domowe, małżeństwa się rozsypuje, gdzieś oddalają się od siebie, a rosną niewierzące dzieci wierzących bardzo rodziców. To jest taki, no, ten element, o który siostra prosiła, żeby powiedzieć. Nie wiem, czy coś jeszcze do tego miałem? Wystarczy. Druga to kwestia organizacyjna. Jeżeli chodzi o organizację takich rekolekcji, też trzeba tutaj wiele takiego rozsądku, rozwagi i tak dalej, bo czasem pojedziemy na rekolekcję, otwierają się oczy, wow, oni zrobili, my też nie możemy? Zrobimy, a co? I wszyscy, no hurra, róbmy rekolekcję, prawda? Zaprośmy ojca Johna, poprośmy siostrę Tomaszę, kontakty, wymieniamy się i gdzieś tam sprowadzamy i potem okazuje się, że jest jeden wielki klops, bo wszystko jest nieprzygotowane. Chcemy mieć rekolekcję, ale podeszliśmy od tego po prostu gdzieś tam od tyłu od ogona. A to trzeba wszystko zaplanować z rozsądkiem, z rozwagą, żeby miał ręce i nogi i żeby potem się nie poślizgnąć na tym, że, prawda, nawet mamy salę wynajętą, krzesła sobie umówiliśmy i umówiliśmy w dzień rekolekcji godzinę przed przyjazdem. Ale nie rozesłaliśmy dywanów na hali, bo jest wykładzina, znaczy drewniana posadzka na hali, trzeba rozłożyć dywany. Krzesła czekają, panowie wyciągają gdzieś z szafy dywany dopiero, prawda, to wszystko jest ciężkie, mokre plecy, ciągają, a ci się denerwują, bo już dawno by rozstawili te krzesła i by pojechali, bo mieli coś innego robić, a my zapomnieliśmy o tym, żeby harmonogram działań ułożyć, prawda? Ja tu, żeby na tę rekolekcję przygotować, zresztą siostra też przyjeżdżaliśmy wcześniej, żeby rozstawić sprzęt, trzeba zrobić próbę zespołu, to wszystko po kolei trzeba zaplanować i wiedzieć, jak to zrobić, żeby nie zrobić sobie wzajemnie problemów. A czasami tak bywa, że siebie wzajemnie nawet nie potrafimy uszanować. Ja miałem takie doświadczenia, że przyjeżdżam ze sprzętem, z chłopakami, samochód rozpakować wszystko trzeba, zrobione jest pod próbę, a zespół się spóźnia 2 godziny. Nie mówię tu o was akurat, ale miałem taki przypadek. I było umówione, że zespół z większym chórem takim, prawda, więcej tam wokalistów było. I było umówione, że zespół przyjeżdża na godzinę 20, a wokaliści na godzinę 21. Do 22 mamy próbę. Ja sobie czekam, 20:30, nie ma nikogo. Sprzęt rozstawiony, my już o 18 gotowi praktycznie, żeby ich tam instalować. Nie ma nikogo. Wpadają o 20:30 chłopaki, bębny niosą, gitary niosą sobie, wiece niosą sobie, podłączamy sobie pół godzinki, wchodzą wokalistki, wokaliści. A gdzie są nasze mikrofony? A dlaczego nie możemy mieć próby? Przecież my mieliśmy mieć próbę. No nie możecie mieć próby, bo wasz zespół przyjechał dopiero pół godziny temu i wszystko na siebie się nakłada i jest wielka obsuwa. Próbę skończyliśmy 23 z minutami.
Miało się skończyć o 22. No, był taki przypadek, kiedyś też organizowaliśmy, wynajęliśmy firmę i firma jak firma. Czas pracy za godzinę nam płacicie, tak? Obsunęło się o 2 godziny. Drugiego dnia rekolekcja się przesunęła o 2 godziny, bo adoracja, bo coś tam, tamto. Nie dwie, tylko znaczy z zamknięciem sali, tak? Gość wyłączył sprzęt, zapisał sobie godzinę, na koniec wystawił rachunek 15 roboczo godzin więcej. I organizatorzy zdziwieni. Jak to? On mówi, no ja mam żonę, ja mam dzieci, jak pracuję, to biorę za to pieniądze. Jak się umówiliśmy do tej godziny, to o tej godzinie ja zamykam, wracam do domu i że moja żona się cieszy i moje dzieci się cieszą, tak? A ja tu siedziałem po 2 godziny dłużej, więc za to chcę, żeby mi zapłacono, przynajmniej jeżeli to jest kosztem mojej rodziny. Zwracajmy na to uwagę, bo to są naprawdę bardzo ważne, takie istotne rzeczy, prawda? I jeżeli robimy duże rekolekcje, duże przedsięwzięcie, musimy przewidzieć, że też do tego są potrzebny jest sztab ludzi, którzy to jak gdyby ogarnie, tak? Zobaczcie, nawet tutaj mieliśmy 3 punkty recepcji i ten pierwszy moment jest taki dosyć napięciowy, prawda? Bo każdy chciałby być pierwszy i tak dalej, i tak dalej. A co dopiero jest, kiedy są rekolekcje, które mają 3-4 tysiące ludzi, albo tak jak stadion, prawda, 35, 55, czy tam rekordowo 60 chyba wtedy na pierwszym było, tak? Koło tego mniej więcej. Więc to wszystko trzeba ogarnąć, wszystko trzeba przygotować, wszystko trzeba zaplanować i nie zrobi się to tylko na łapu-capu. Trzeba konsultować, pytać się, zobaczyć, jak nie robiliśmy tego, to zorientować się. Kolejna rzecz, jeżeli takie rzeczy robimy, to musimy też, to jest też problem w Kościele, bardzo duży, że za pewne rzeczy trzeba normalnie ludziom zapłacić, ponieważ z tego ludzie żyją i to nie ma co mówić, a robimy dla Kościoła, to wszystko zróbmy za darmo. Bo te wszystkie usługi i cała ta otoczka po prostu kosztuje. I część możemy mieć ludzi, którzy są wolontariuszami, którzy są z naszej wspólnoty, mogą pewne rzeczy wykonać, ale część nie. A nawet jeżeli bierzemy wolontariuszy, jeżeli oni mają swoje rzeczy, które też używają do tego i tak dalej, wypadałoby zapytać, słuchajcie, a czy wam nie potrzeba za to zapłacić? Bo jeżeli ktoś organizuje takie rekolekcje, zwalnia się z pracy na 3 dni, ma 3 dni po dniówce. Wypłata jest mniejsza, tak? Bo bierze na przykład urlop bezpłatny albo korzysta ze swojego urlopu. Jeżeli chce, no to dobrze, ale z drugiej strony wypadałoby zapytać, nie robić mu to na siłę, prawda? Jeżeli bierzemy jakąś firmę i ktoś mówi, ja nawet z nagłośnieniem, prawda? Mam taki problem, często ludzie, no bo masz, no to daj. Ja mówię, a ty masz samochód, daj mi na wakacje, bo lepszy od mojego, też sobie pojadę, nie? Ale to mój prywatny. No i się dziwią wtedy, tak? I musimy też wiedzieć, że pewne rzeczy są pewnej jakości. To też jest kolejny problem, nawet z ostatnie doświadczenie z naszej diecezji było czuwanie przed zesłaniem Ducha Świętego. Wspólnoty kiedyś miały takie spotkanie modlitewne, że wszystkie wspólnoty się zgromadziły i pod przewodnictwem jednej wspólnoty danego roku te czuwanie było prowadzone i ludzie się tam modlili.
My mamy te Bogu dźwięki, koncert uwielbienia w tym roku wypadło w zesłanie Ducha Świętego. Mówią, no to wy macie scenę, dostaliście dotację z miasta na to, bo piszemy dotację, prawda, mamy sfinansowane to, no to dzień wcześniej rozpoczniemy, no to będziemy mieli to taniej. Ja mówię, zaraz, halo, wynajmujemy scenę, jeżeli oni nie u nas dostaną za to pieniądze, to pojadą sobie gdzieś indziej i dostaną za to pieniądze, to jest ich praca. Zapłacili za to grube tysiące, pracują tam ludzie, płacą ZUS-y, płacą składki, zarabiają. Czemu mamy robić to za darmo, nie? I czasami w kościele jest taka mentalność, że jak już jest, no to może taniej, może skubniemy, może jakoś tam, no takie katodziadostwo. Naprawdę na to uważajmy, prawda? Lepiej zapłacić porządnie i mieć to porządne zrobione, niż udawać, że to wszystko tak jakoś wyjdzie za psie pieniądze, prawda? Zrobimy coś i będzie. I będzie taka katopopierdółka. I zobaczcie, że my na tym jako katolicy naprawdę tracimy. Porównajmy się do protestantów, jakie robią koncerty, jakie robią muzykę, jakie robią filmy, jakie robią teledyski. To jest wszystko, oczy się otwierają. A katolicy, tam jakoś tak coś tam pośpiewamy, gitarka, plum, plum, plum. Kiedyś było spotkanie papieskie w Białymstoku, katedra, archidiecezja, z biskupem poprosili mnie, słuchaj, tam będzie jakaś pomnik papieski, papież nie żyje, zrobimy tam spotkanie takie. Mówię, dobrze, na podwórku nagłośnienie dam, no wszystko diecezjalna sprawa, nikt nie mówi o jakichś finansach, przywiozę, zrobimy. Ale mówię, słuchajcie, zabezpieczenie, dach jakiś będzie, jakaś scena czy coś, a potrzebne to będzie, słuchaj, może będzie pogoda. Ja mówię, no może będzie, ludzie sobie wezmą parasole, przyjadą, będą się modlić, ale sprzęt jest pod prądem. Nie można tego wystawić na deszcz, prawda? No a jak mikrofony bezprzewodowe dasz, to nie ma kabelka, nie? Ja mówię, kabelka do mikrofonu nie ma, ale tam dalej są, prawda? I to wszystko jest podłączone do prądu, więc niebezpiecznie. Słuchajcie, no zrobiono takie, przepraszam za wyrażenie, dziadostwo, że miał być jakiś namiocik, namiocik nie dojechał, bo ktoś tam zawalił. Obok był remontowany pomnik przy katedrze, rozebrano rusztowania od ogrodzenia od tego pomnika, postawiono takie trzy kratki z tych klatek takich, na to położono tam trzy deski, ksiądz jeden przyniósł jakąś plandekę, przychodzi biskup HH Ozorowski, nasz arcybiskup już emerytowany, i mówi, a co to jest? A ja mówię, no na tyle naszą archidiecezję chyba stać. I rzeczywiście zaczął padać deszcz. Ja mówię, no ludzie, miasto wojewódzkie, prawda? Przychodzą różni dziennikarze, media, filmują to, a my biskupa w klatce stawiamy, tak? Bo to wyglądało dosłownie te krateczki, jakby biskup był w klatce, nie? No mówię, no skoro tak, no to tak, no. I naprawdę musi nas być też stać na zrobienie pewnych rzeczy porządnie, żebyśmy się po prostu sami z tego nie musieli wstydzić, ani żeby inni palcem nie wytykali, że o, zrobili znowu taką, przepraszam, no ale ja to tak nazywam, katolipę taką, nie? Także z takich rzeczy myślę, że tyle i dziękuję za uwagę. Jakby coś było jeszcze trzeba powiedzieć.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze jedna osoba, Marcin. Marcin jest z gór. Razem ze swoją żoną prowadzą wspólnotę. Na ich konto przelaliście pieniądze. Marcin się też podzieli. Jakby nie chodzi, żebyście tylko myśleli o jakichś wielkich imprezach typu stadion, jakieś ogólnopolskie rzeczy, ale też pomyślcie o rzeczach lokalnych. Oni robią mnóstwo fajnych rzeczy, mniejszych, lokalniejszych, ale niech się Marcin wypowie.
Szczęść Boże, witam, Marcin mam na imię, tak tu było powiedziane, to jest prawda. Słuchajcie, jesteśmy wspólnotą. Naszym celem między innymi jest ewangelizacja. Też będąc uczestnikami różnych rekolekcji, doświadczając tam obecności Boga, doszliśmy do wniosku, że nie chcemy Go zatrzymać tylko dla siebie, tylko chcemy też, żeby nasi bracia, siostry w Chrystusie też doświadczali takiej obecności jak my. I postanowiliśmy, że będziemy się modlić o to, żeby też organizować rekolekcje. Ja myślę, że zasadniczą i najważniejszą rzeczą to jest to, żebyśmy mieli te nasze pragnienie też potwierdzone przez Pana Boga. Czy Bóg to chce, żebyśmy to zrobili? To nie jest najważniejsze, że my chcemy, bo to jest moje pragnienie i ja to będę realizować, ale najważniejsze jest to, żeby to było potwierdzone, to, że Bóg chce i oczekuje tego od ciebie, że to jest twoja misja, że to jest powołanie twoje do tego. My takie powołanie odczytaliśmy w swoim sercu i zaczęliśmy to realizować. Żeby nawet małe rekolekcje zorganizować, no niestety są potrzebne pieniądze. I powiem w ten sposób, różnie można do tego podchodzić. Myśmy podchodzili z wiarą do tego. Na początku, jak organizowaliśmy takie spotkania na kilkadziesiąt osób i w naszym ośrodku rekolekcyjnym, może byliście tam uczestnikami, byliśmy tam wspólnotą i tam w Rychwałdzie na początku działaliśmy w miejscowości Rychwałd, tam są Franciszkanie, konwentualni. I tam jest taka mała sala na 50 osób. No i proboszcz doszedł do wniosku, guardian, że tam nie ma możliwości zorganizowania większej ilości osób, bo się podusimy, jak to mówią, nie? Ja zaproponowałem, że wynajmiemy namiot i kupimy taki namiot wielki do tego, aby się tam ludzie mogli gromadzić na zewnątrz przy tym ośrodku. Ale Ojciec powiedział, że no nie mamy pieniędzy. To nie, może jak uzbieramy, to kupimy. A ja powiedziałem, że nie, pójdziemy w wierze. Miałem tam jakieś znajomości. Zaproponowałem, że ja taki namiot załatwię, a będziemy mieć odroczony termin płatności i zapłacimy go za pół roku. Wyobraźcie sobie, że w momencie, gdy ten namiot został przywieziony, rozłożony, naszych uczestników rekolekcji przybyło do kilkuset. Znowu ten namiot był za mały. Okazało się, że te koszty tego namiotu, ludzie przychodzili, nawet koledzy tego ojca zakonnego, i mówili, Bogdan mówi, ale ty tu zrobiłeś, mówi, taki namiot. A on mówi, że nie mamy pieniędzy, że będziemy płacić. Masz tutaj 15 tysięcy, ja to mam uzbierane, już ci daję na to. I te pieniądze w momencie się znalazły. Także pamiętajcie jedno, że jeśli jest to wolą Bożą, to nie może być ograniczenia finansowego. Nie może być czegoś takiego, że nie robię, bo nie mam pieniędzy. Wy się nie musicie martwić o pieniądze. Jeśli wiecie, że to jest Boża wola, pieniążki się znajdą na ten cel. Także działajcie, bądźcie otwarci. I jeszcze jedna rzecz, rozmawiałem z siostrą i prosiła, żebym powiedział na temat naszego wzrostu duchowego. Pamiętajcie jedną rzecz, że niektórzy sobie chcą zmierzyć swoją odległość, jak jestem blisko Boga. Są różne wyznaczniki. Nie wiem, czy wy znacie, że można zmierzyć tą odległość czasem, jaki potrzebujesz, aby przebaczyć drugiej osobie. Jeśli potrzebujesz 2 miesięcy, 2 lat, to jesteś daleko. Jeśli to robisz szybciutko, ktoś cię zranił, szybko przebaczasz, to jesteś blisko Pana Boga. Ale pamiętajcie, że to nie tylko wygląda w ten sposób, że my się modlimy i więcej się modlimy, jesteśmy bliżej Boga. Bóg nas też wychowuje. Ja wam powiem, jak ja się nawróciłem, to moje spotkanie z Bogiem wyglądało w ten sposób też, moja relacja, że Bóg mnie wychowywał. Dam wam przykład taki śmieszny, że na przykład myję ręce, położyłem ręcznik na suszarce, on spadł. Normalnie wychodzę z łazienki i słyszę głos, wróć się i podnieś ten ręcznik. <laughs> I ja wiedziałem, że to jest głos Boga, że mi podpowiada, żeby się stawać lepszym człowiekiem.
Nie? Że to nie tylko w kwestii duchowości wzrastamy, ale i moralności, że stajemy się lepsi dla ludzi, stajemy się bardziej punktualni. To też jest ważne. Czy szanujemy organizatorów i przychodzimy na czas, czy mówimy, a to nieważne, przyjdę, kiedy będę chciał. Nie? Pamiętajcie o tym. Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo. Marcin o pieniądzach. Ja bardziej chcę powiedzieć na zakończenie dwa zdania o tej odpowiedzialności, bo jakby na tym najczęściej polegną wszystkie dobre inicjatywy. Albo wspólnota ma wizję i rozeznanie, że chce coś zrobić, albo ktoś z tej wspólnoty i no jakby to pójdzie dalej, już wiecie, że wszyscy to robimy. No ale najczęściej jest tak, że ludzie się deklarują, wszyscy zawsze wszystko chcą, a jak przychodzi co do czego, jak nie będę mieć nic innego do roboty, to przyjdę. Prosty przykład sprzed tygodnia. Mieliśmy tutaj rekolekcje dla małżeństw. Było prawie 300 małżeństw i 300 dzieci. Czyli prawie 600 dorosłych plus 300 dzieci, z czego 200 to krasnoludki do 10 roku życia. Pół roku wcześniej podzwoniliśmy po znajomych, ze wspólnoty i tak dalej, kto jest chętny, żeby się tymi dziećmi zająć. No bo żeby otworzyć zapisy na rekolekcje dla małżeństw i dzieci, którymi trzeba się zająć, to trzeba mieć najpierw w miarę potwierdzoną ekipę. Zgłosiło się ileś osób, większość nauczycieli czy jakichś pedagogów. Tak, pomożemy, jasne, świetna inicjatywa. X w międzyczasie jakby zapytań, tak, czy to jest aktualne, ekipa przygotowana, odpowiedzialny za formację dzieci, bo to jakby trochę było rekolekcji, trochę zabawy z tymi najmniejszymi, dostał rozpiskę, tyle i tyle będziesz miał ludzi, tyle dorosłych, tyle nastolatków, bo też była grupa nastolatków i tam bardziej nastolatkowie prowadzili z dodatkowym księdzem. Tydzień przed, niecały tydzień przed rozpoczęciem rekolekcji SMS. Ja nie mogę, bo mój mąż dostał urlop. Ja nie mogę, bo ja mam coś tam. Ja nie przyjadę, bo ja mam coś tam. Więc ja głupio pytam, czy mam odwołać rekolekcję. No bo mam 200 krasnoludków, którymi ktoś się musi zająć. No to jak ja się teraz czuję, że ty mi tak zwracasz uwagę. No ale jak ja się czuję? Ja tydzień dzwonię po wszystkich ludziach, uratujcie sytuację, bo potrzebuję konkretną ilość dorosłych do konkretnej ilości dzieci. Przecież im się nie może nic stać, numer jeden, tak? Jakby co z nimi zrobimy, jak się z nimi pobawimy i jakie rekolekcje one tam przeżyją, to już jest jakby sprawa numer dwa. Ale sprawa podstawowa to jest ich bezpieczeństwo. To są małe dzieci, które ludzie powierzą opiekunom, którzy będą tam czekać zgodnie z przygotowaniem tego pół roku wcześniej. A ja nie mogę, bo to, a ja nie mogę, bo tamto.
Ja to mam u siebie zawsze, moja wspólnota to już wie, że jak nie może przyjechać, to lepiej niech mi się na oczy nie pokazuje. Sztywny termin w kalendarzu. Jest XXI wiek, każdy nosi telefon w kieszeni, a telefon jest wyposażony w kalendarz. Wpisujesz termin i jak ci następne 10 ciotek mówi, że w tym czasie masz co innego, to ty mówisz, nie, przepraszam, ale ja już ten termin mam zajęty. Jeżeli my nie umiemy dochować sztywności kalendarza, no to każdy z nas ma 100 innych propozycji. Lepszych czy gorszych, na akurat ten dzień. No dopóki nie położą cię na ujomie albo do trumny, no to jakby wykonaj zadanie, do którego się zobowiązałeś, bo oczywiście, tak, choroba nas ze wszystkiego zwolni i tu nikt nie będzie miał pretensji, ale choroba, a nie katar, tak? Choroba porządna, a nie katar, bo to też często jest tak, że nie przyjdę, bo mam katarek i nie mogę już nic zrobić. No ale co ze spotkaniem? Wiecie, co ja zawsze dzielę? To już na kilku warsztatach było. Czy jesteś biorcą, czy w końcu stałeś się dawcą? Bo jak jesteś biorcą, to czy tu jesteś, czy nie, o 7:00 zaczęli grać. Była połowa sali, jak skończyli pierwszą pieśń. No czy tu siedzisz, czy nie, piosenka się odbyła, spotkanie mogło się zacząć. Ale jeśli ksiądz miał tu mówić, aby go nie było, jeśli Marcin miał tu mówić, aby nie przyszedł, no to by nie było komu mówić. Czy staniesz się w końcu dawcą, czy cały czas jesteś na etapie helikopterka? Amen.